Every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
Zostaw suba i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polub stronę i obserwuj, możesz też ją udostępnić. Dołącz do grupy i dodaj swoich znajomych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku u mnie na kanale. No i tym razem kolejny odcinek, który nie będzie takim zwyczajnym odcinkiem, ale o wszystkim zaraz się przekonacie. Oczywiście na wstępie zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robiłeś. Udostępnij ten film, bo jest to bardzo, ale to bardzo ważne. A my sobie wsiadamy do naszego bydlaka, który jest już wydany. Był wydany na trzy tysiące osób na grupie, co było bardzo, ale bardzo niedawno to wydarzenie. A teraz mamy cztery tysiące osób na grupie i z tej okazji, no wiadomo, miało być kopanie kartofli, no ale wyszło jak wyszło, jest ponad nawet już cztery tysiące osób na grupie, cztery tysiące trzydzieści jak przed chwilą patrzyłem. No i trzeba wydać to, co oczywiście było obiecane. A mianowicie, zaraz Wam pokażę co. To sobie zamkniemy, znaczy otworzymy drzwi, no i możemy sobie ruszać powoli. A będzie to ten oto agregat uprawowo-siewny, oczywiście L S piętnaście, każdy wie, o co chodzi. I teraz tak, czy my się tu wyrobimy? Aha. Ło, panie, jak my tu zahaczyliśmy lekko. Można było sobie to przestawić wcześniej, tą talerzówkę, którą mieliście odcinek zresztą wczoraj. Patrzcie, jak tego L S-a jest teraz dużo na kanale. Też to jest bardzo, myślę, na plus. No bo jak wy, kurde, sub... Nie! Dwa na raz, patrzcie. Jak to ogarnąć teraz? E! E, he, he, he. Jak to zrobić? Nie chcę tego. Chcę to. E, ja bym chciał... Czekajcie, widzimy się za chwilę, bo ja to muszę ogarnąć. No i dobra, odczepiłem sobie oczywiście ten, e, tą koparkę do buraków i możemy sobie już jechać powoli ten siewnik podczepiać. Będziemy dzisiaj oczywiście, e, agregatować pola plus jeszcze, e, siać przy okazji. Tam zrobimy sobie, myślę, że ze dwa pola albo jedno, zobaczymy, bo też nie chcę zrobić drugie, długiego odcinka. Czekajcie, mi to trzeba teraz tak, tak, o. Nie, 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 bo to trzeba w odpowiednim momencie chyba. Chyba tak, też wam się tak wydaje pewnie. Dobra, bierzemy to. I potrzebujemy podczepić ten siewnik. Yy, o właśnie, jest podczepiony. Teraz tak, podnosimy oczywiście go, tylko tyle, że w ten sposób, dobra. No i mamy już oczywiście, to wszystko jest dopasowane, agregat był tak skalowany, żeby pasował idealnie do siewnika. Jak widzicie, idealnie pasuje praktycznie. I teraz tak, musimy jakoś tędy wyjechać. No, a raczej nie będzie problemu, to ładnie i skręt. Musimy sobie napełnić też ten siewnik.
E, zaraz będziemy tu sypać woreczkami, e, albo wiaderkiem. Zob-, zobaczymy, jak to będzie jeszcze. Okaże się wszystko. No i na pięć tysięcy osób na grupie, no piszcie, co chcecie na pięć tysięcy osób na grupie, bo mi to w sumie bez różnicy, co wam wydam, i tak wszystkie mody mają być wydane. E, także to od was zależy, co wy będziecie chcieli. Także piszecie. Niedługo też będzie... Czekajcie, o to. Niedługo też będzie trzy tysiące osiemset subów na kanale. To też pewnie... Kurde, dobra, wyjebało, panie. Jak to normalnie tak się stało. Dobra, jednak w sumie nie musiałem robić nawet cięcia, bo i tak ten, ten napełniał się z takiej odległości. No i poleci-, polecimy sobie na jedno pole takie pod lasem. I wam pokażę, oczywiście ten agregat ma te wszystkie, y, animacje, siewnik, no siewnik nie ma animacji, bo aby siał, prawda? E, a tam reszta jest mało ważna, jak to będzie wyglądało wszystko. E, dobra, skręcamy sobie tutaj, bo lecimy na tamto pole, żeby już się zająć tamtymi polami. Będziemy ogarniać siać oczywiście od tamtąd. Myślę, że sobie zasiejemy w sumie pszenicę dzisiaj. Tak, właśnie pszenicę. Wow, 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 wow. Ale nas to wzięło do góry. Mogliśmy większe obciążniki mu założyć. Bo z tym zestawem może mu być ciężko nawet trochę, żeby się utrzymać te koła i żeby do góry nie szedł. Ale się postaramy jakoś to ogarnąć. Wczoraj mieliście odcinek też taki oczywiście z tej talerzówki, e, gdzie gadaliśmy sobie o tych, o informacjach też było sporo odnośnie tego wszystkiego, jak to będzie. Także dzisiaj no, nie ma sensu wam po prostu tego wszystkiego powtarzać drugi raz. E, czekajcie, gdzie jest to pole? A, to pole jeszcze nie zaorane nawet było, ale trudno. Wow! Kurde. Kurczę, lecim tak. Tu sobie damy, nie wiem, na jakiej to szerokości będzie pracowało. Dotąd gdzieś? Chyba tak, opuśćmy. Teraz chyba będzie trzeba jeszcze włączyć ten siewnik. E, teraz zmieniamy sobie na to, tak. I czekajcie, nie wiem jak to teraz pouruchamiać wszystko, żeby to działało. Wysiądźmy sobie, zobaczmy. Dobra, sieje, także jest na plus, tylko za późno go włączyliśmy. E, sorry, że tak wszystko, no ale pierwszy raz tak naprawdę się... Czekajcie. Kurde, pierwszy raz się bawię tym zestawem i dlatego właśnie tak mi to może troszeczkę nie wychodzić wszystko, ale miejmy nadzieję, że to sobie poogarniamy. O, dobra. Nie tak, tak o, wolniej. Dobra, i o tako, z taką prędkością chyba wystarczająco będzie, jak będziemy sobie jechać. No widzicie, ma animację. Teraz to taką wam pokażę, mniej realnie to będzie wyglądało, ale tak to właśnie wygląda. I powiem wam, że ja sobie tutaj za chwilę zatrzymam, zrobię cięcie, kolejne zresztą już i będziemy robić miniaturę. No i oczywiście cały czas lecimy po cztery tysiące subów. Wczoraj był live, gdzie wbiło naprawdę dużo osób, za co wam bardzo dziękuję i zostawiliście coś po sobie, parę donate'ów, parę subskrypcji. Zajebiście, po prostu będziemy robić tą, e, mapę, ogólnie będzie wydana, znaczy chodzi o mapę, że będziemy robić ją na live'ach dalej, a jeżeli chodzi o tą mapę do L S A piętnaście, no to będzie ona wydana już niedługo. Także ja sobie zrobię cięcie, robię miniaturę i widzimy. No i już sobie jedziemy dalej, ja już miniaturę mam praktycznie gotową, tylko tam dodam jeszcze oczywiście parę filtrów. A jeżeli chodzi o odcinki na ten, na ten tydzień, to jak już mi się praktycznie skończyły możliwości i w tym tygodniu nie będzie innych serii. W piątek będzie jeszcze przegląd grupy, taki przegląd grupy zrobimy sobie z okazji czterech tysięcy osób. Dobra, podniesiony. Tu sobie potem to oczywiście popoprawiamy. Bo pasowałoby coś takiego zrobić, fajnie by było, ma pokażemy, że jest te cztery tysiące osób, bo tu i tak w sumie w tytule będziecie mieli. Dzisiaj oczywiście wleciała ta e, już sześćdziesiątka, którą też, o panie, jak wy pytaliście o nią, jak wy o nią pyta, jak wy ją chcieliście, tak, że tak najbardziej na świecie po prostu chcieliście ją. Nie wiem, jak chcieliście ten agregat, ale też sporo lajków było pod tymi e, zdjęciami z tego agregatu, dlatego myślę, że chcieliście go i to bardzo. Tak to robi, tak to robi, dobra. Chyba jest ok, tylko żeby tu nie zostawiało nam. Nie no, jest ok, bo to łapie, tylko co niektórych nie łapie, widzicie? To ja jeszcze wam powiem tak, y, jeszcze będziecie mieli zwiększoną szerokość y, roboty w tym, w tym siewniku, bo on nie był testowany, a ja wam zwiększę po prostu, żeby on łapał y, to, co nawet jest, o widzicie, gówno. Jeszcze wam zwiększę pojemność, bo on troszeczkę ma mało siewnik tą pojemność. No a my widzimy się za chwilę, bo ja sobie zaraz tutaj przyjadę i oczywiście trzeba jechać z powrotem. No i możemy sobie kontynuować, a tutaj oczywiście już e, siejemy dalej. Napełniłem sobie siewnik, pojechałem, wróciłem. Można było to zrobić w ten sposób, że mogliśmy przyjechać jakąś tą przyczepką taką, co ma no ten mod nasion czy coś takiego, bo ja to widziałem, albo big bagi chyba były nawet z tymi z nasionami. E, tylko tyle, że po prostu ja nie posiadam tego u siebie na gospodarstwie. No i po prostu nie było jak e, to wziąć, no i dlatego właśnie będziemy robić sobie w ten sposób, ale myślę, że tu jeszcze ze dwa kursy maksymalnie jeszcze będziemy wracać. A to pole też nie jest aż tak bardzo oddalone od siebie, e, znaczy od siebie, od gospodarstwa. Dlatego myślę, że to no, na spokojnie powinniśmy zrobić dwa kursy maksymalnie i będzie ok. Patrzcie, patrzcie, jak my to robimy ładnie. No i widzicie, tu zostają takie rzeczy, ale tego nie będziecie mieli w wersji tej, co będzie wydana. Ja też w sumie sam dla siebie to naprawię, bo po prostu na inne odcinki trzeba było, żeby to było już gotowe. A nie żeby zostawały takie ten, bo po prostu szerokość robocza siewnika jest troszeczkę mniejsza od szerokości roboczej tego agregatu i dlatego się tak dzieje, że on nie łapie tego zaagregatowanego i on potem to psuje, dlatego trzeba to ogarnąć. To jest chyba tylko na lewej stronie, tak, na lewej stronie właśnie to jest. Prawa jest dobrze ustawiona, a lewa jest troszeczkę źle. Także myślę, że tutaj w tych indeksach to troszeczkę je poprzestawiamy i będzie idealnie. Spróbuję jeszcze potem sobie potestuję go przed wydaniem. No widzicie, na prawej też tak nie łapie troszeczkę. No ale myślę, że to, to jest na spokojnie, to się naprawi. Ile to? Parę sekund roboty, aby to poprzestawiać lekko i macie już to gotowe.
Także link oczywiście macie na dole. E, oczywiście też i na reflinku, bo zbieramy sobie teraz na biurko. Wiadomo, że z tych reflinków to na biurko to no za nic nie nazbieram. No ale miejmy nadzieję, że chociaż troszeczkę tej kasy wpadnie i na tych modach, bo po prostu no... No bo tak, i na cztery tysiące subów. Wczoraj nie powiedziałem o tym, bo wczoraj jeszcze tego nie było. Wczoraj na live gadałem sobie z, Deste-, z Dusterem. Oczywiście zapraszam do niego na fanpage'a. Tam macie, na fanpage'u u mnie, na grupie macie, u mnie na profilu też, na Facebooku macie link do jego fanpage'a. No i patrzcie, no i znowu trzeba lecieć. Kurde. To zaraz kończymy to, co zaczynam i zaraz lecimy. No i możemy sobie jechać już dalej, już napełniłem go. No na pewno trzeba zwiększyć tą pojemność, bo to jest tragedia, że to tako malutko starcza. A jeżeli chodzi o tego Dustera, to oczywiście zrobił mi nowe tło na kanał, nowe tło na grupę, nowe logo. I to jest naprawdę... Osoby na live'ie były, widziały to, po prostu jest takie zajebiste, to jest takie ładne. Nawet sobie na tapetę na telefon ustawiłem, bo to po prostu pięknie wygląda, no nie ma co się oszukiwać. Duster, kozak, jeżeli to oglądasz, to no jesteś zawalisty po prostu, gościu, w tym co robisz. Jeszcze oczywiście wam to wszystko pokażę, jak to wygląda, ale myślę, to już jak będzie te cztery tysiące subów, to wszystko wtedy pozmieniamy, bo jak na razie to no, nie ma to najmniejszego sensu robienie e, po prostu bez żadnej okazji nowego loga i nowego wszystkiego, ale już te wszystkie pliki mam. Oczywiście wczoraj mi wysłał. Wow, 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 ale go ciągnie do tyłu. Dobra, lecimy. Myślę, że pojedziemy po sąsiada polu e, i po miedzy trochę, bo po prostu no, nie będziemy jeździć po tym naszym zasianym. A tu trzeba jeszcze machnąć trochę. Dobra, lecimy o tak o. Dobra, opuszczony. Opuszczony. Dobra, i lecimy dalej. Ale taka robota w sumie, powiem wam, że to jest nawet no, przyjemne o tak o sobie pogadać i porobić o to wszystko. A tu jeszcze patrzcie, tu jeszcze <laughs> trochę tego jest pola. Może źle wyliczyłem te dwa przejazdy tylko, kurde. Jak ja po to zboże będę musiał jeździć cały czas. dwadzieścia dwa po jest, a na, zacząłem nagrywać gdzieś tak dziesięć po. Tylko że to wiadomo, jak będą te... Jak tu jest tyle cięć było robionych, no to jeszcze to wyjdzie troszeczkę mniej tego wszystkiego, to jest pewne na sto procent. Dobra, mamy tak. I teraz zawracamy. Raz, dwa, trzy, to jeszcze z pięć prze... Ło, nie, więcej. Tylko że tu jest wiadomo, krótsze, no to tak jak na przykład tu mieliśmy w dwie strony, w tą, w tą i z powrotem to jeden siewnik. No to tutaj mamy na przykład e, w tą i z powrotem to tutaj będą cztery przejazdy około. No gdzieś tak mniej więcej to wychodzi tyle. I teraz tak, tak jak mówiłem na początku odcinka, co byście chcieli na pięć tysięcy tych, e, osób na grupie, bo dążymy do tego. No i te pięć tysięcy osób to już będzie taka liczba, myślę, która będzie się utrzymywała dłużej na grupie, bo cały czas dążymy, żeby było te pięć tysięcy osób, a no patrzcie, znowu trzeba jechać. No nie wierzę w to po prostu. Widzimy się znowu za chwilę. No i dobra, i mamy już to pole tak gdzieś w pięćdziesięciu procentach już prawie skończone. Tu jeszcze złapię to, czy nie? Miejmy nadzieję, że to złapię.
Dobra, złapało. Ja sobie potem jeszcze te mijaki takie popoprawiam, ale to już myślę po odcinku, bo no teraz wyrobimy się idealnie, się wy-, ale tu kolejne drzewo. Wyrobimy się, ale mniejsza o to, bo śpieszę się po prostu na halę, która jest, zaraz zobaczę sobie. E, dwadzieścia sześć po, czyli nagrywam już ten odcinek około, no nie wiem, gdzieś tak z szesnaście minut mniej więcej, a myślałem, że go nagram o tak o myk, myk, cyk, cyk i odcinek nagrany, a tu jak trzeba jeździć w to i z powrotem, to tak nie, nie da rady po prostu tak, nie da rady. A jak przyjdę sobie z hali, to sobie będę to oczywiście poprawiał to pole. Może na live się pobawimy jeszcze, żeby to wszystko przygotować na serię, ale w sumie w następnym odcinku, y, będziemy się zajmować już na sto procent, y, agre, znaczy tym kopaniem kartofli. No chyba że jakimś cudem wbijecie, y, trz-, znaczy teraz na przykład jest, jak wy to oglądacie, to nie wiem ile jest subów, może już jest trzy tysiące siedemset, a może nie. A jakbyście wbili trzy tysiące osiemset, to na przykład jutro macie już film kolejny, także to i by-, będę musiał wydawać jeszcze kolejne mody, także nie wiem, nie wiem jak wam, nie, to już będą mody takie, że będzie przedstawienie ich, bo tak po prostu jak nagrywam takie przedstawienia tych modów, na przykład o tak jak agregat uprawowo-siewny albo ta talerzówka, co wczoraj mieliście odcinek, to, to wiadomo, że tego nie idzie jakoś tak przedstawić zbyt bardzo obszernie, żeby ten odcinek miał przynajmniej dziesięć minut. A dlatego po prostu nagrywam wam takie coś, ja tu sobie powycinam, pobawię się w to wszystko, żeby ten odcinek ładnie wyszedł. No i będzie elegancko. I na czwartek, nie, ten film macie w środę, a w czwartek, a w czwartek, jeżeli wszystko będzie ok i nie będzie trzy tysiące osiemset subów, znaczy to nie będzie aż tak za bardzo ok, ale, ale miejmy nadzieję, że, e, jeszcze nie będzie, mi się nie chce po prostu już nagrywać kolejny raz L S-a, chociaż i tak, patrzcie, nagrywam tego L S-a coraz więcej. Kiedyś nie miałem czegoś takiego, że ta gra mnie wciągała, a teraz na przykład ja lubię sobie pograć po prostu, lubię sobie pograć w tą grę. I wy lubicie to pooglądać, ja lubię sobie pograć, <laughs> no idealnie, idealnie się składa. I ogólnie udostępniajcie ten film wszędzie, udostępniajcie kanał, żeby jak najszybciej zdobyć te cztery tysiące subów, bo na też konkurs chcę wam zrobić, oczywiście ten L S siedemnaście, nie ma tu żadnych drzew, nie ma, dobra. Patrzcie, belka jeszcze tu została jedna, ale tu już jedna belka, o tu drzewo, to trzeba jakoś to, nie, żeby nie walnąć, bo tu, bo tu my klepać błotników nie będziemy potem. Ale to już ostatni raz, to na pewno nam w siewniku nie starczy co jest, ale już jeszcze jeden raz sobie pojadę po to, po zboże i odwalone pole. Trzeba tu patrzeć, żeby nam tu... A, już się skończyło, fajnie. <laughs> No, znowu widzimy się za chwilę. No i dobra, już jestem. Miejmy nadzieję, że uda się już to zrobić do końca, o na tym o. Bo jeżeli nie, no to całkowicie kiepsko by było jechać jeszcze raz, bo już czas mi się po prostu kurczy. Dawaj, dawaj, hamuj, dobra. Tu sobie to zrobimy w ten sposób. Dobra, już będę sobie cofał po prostu, bo tu jest tak jest taki malutki kawałeczek. Patrzcie, ale on się buja na boki nawet, widzicie? Fa-, fajnie to wygląda, jak się tak buja na boki, jak się tako jeździ. Przynajmniej tak bardziej realistycznie.
Się nie będziemy poprawiać tutaj do drzewa, dobra. I trójeczka. I lecimy sobie powoli. Takie sianie to fajna rzecz w sumie. Ciekawe, jakie będą plony na następny rok. Tylko nie wiem, jak ta seria będzie kontynuowana. Pewnie się zakończą wszystkie prace z pierwszego sezonu. Wiadomo, tam do zimy. Potem jeszcze może jakiś nawóz albo opryski będziemy nagrywać, a potem już od następnych żniw. No, o, będzie tak, będzie to do lata ta seria kontynuowana. A potem następne żniwa to już będą oczywiście od nowa seria robiona, tylko tyle, że na każdym odcinku będzie jakiś widz. To już jest tak postanowione i tak to będzie właśnie wyglądało. Myślę, że to się uda na spokojnie, bo wszystkie mody będą wydane, mapa również będzie wydana. A jeszcze tych odcinków myślę, że ze dwadzieścia powinno wyjść na spokojnie. Z tych jeszcze bez widzów oczywiście. No a potem ogarniamy jakieś nowe serie. No wiadomo, L S siedemnaście wjeżdża już niedługo na kanał. Mapa tylko będzie skończona, parę modów jeszcze będzie do-, zrobionych do L S siedemnaście. Oczywiście polskich, bo ja będę grał na polskich modach. Nie wiem, jak tam koledzy będą grali, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno mapa będzie, e, na serii siedemnaście, średnia wieś V osiem. Pewnie wiele z Was osób nie widziało tej mapy. Tych na przykład, co teraz weszło sobie, gdy patrzycie, oglądacie, jak ten odcinek wygląda na przykład z jakiegoś forum, e, gdy tam był mod wstawiony ten, albo z jakiejś innej grupy, gdy mnie nie kojarzycie. I się zastanawiacie, jak ta mapa wygląda. A wygląda zawaliście ta mapa oczywiście. Standardowo, jak każda ode mnie. I będzie na niej piękna seria, a nawet dwie piękne serie, tak jak mówiłem wczoraj. Dużo informacji Wam nie będę zdradzał o tym wszystkim, bo sam nie wiem jeszcze, jak wyjdzie jedna seria. Druga wyjdzie na pewno fajnie. Ło, tu zboża jeszcze kawałek został. I patrzcie, starczy? Oby starczyło. Tu jeszcze ten poprzeczniak jakby poprawił. Starczy, ale fajowo. Dobra, jeszcze tutaj oczywiście to poprawimy sobie, przejedziemy w ten sposób. Dobra, i o tako. Jedziemy tędy, ja sobie to potem już popoprawiam po odcinku to, co zostało, bo tak jak mówię, będziecie mieli zwiększoną szerokość roboczą tego, e, zestawu, żeby to jeszcze fajniej wyglądało. Robi? Robi jeszcze, dobra. Podnieśmy go, tutaj się potem to jeszcze poprawi. No i w sumie możemy sobie lecieć na pole, tylko, znaczy na ten, już na gospodarstwo, jednak dwóch pól nie zrobimy, po prostu czas nie pozwala. Pojedziemy sobie tędy po trawie, chociaż trochę, żeby to jak najmniej tych śladów porobić, albo byśmy mogli sobie przejechać, nie, już będziemy sobie jechać po tej miedzy. Przyspieszamy mu, dajemy na całość po prostu.
Ale leci. I też nie wiem, jak wam wrzucać, na pewno w następnym tygodniu będzie jakoś troszeczkę więcej innych serii, bo dawno po prostu ich nie było. Gdy zaczęliśmy nagrywać, <laughs> to prawie cały czas jest L S na kanale. Przegląd grupy, na pe-, a jeszcze ten vlog trzeba gdzieś zmieścić. W poniedziałek pewnie będziecie mieli vlog, bo w niedzielę jest ocenianie kanałów. Także jeżeli chodzi o ocenianie kanałów, no to w piątek musicie wejść sobie na fanpage'a gdzieś myślę po godzinie piętnastej i po prostu zgłosić swój kanał. Tam będzie oczywiście post, na pewno go znajdziecie i na pewno zobaczycie, on będzie taki prosty do zobaczenia. E, będzie po prostu fi-, link do filmu i zgłaszać się albo coś takiego. I oczywiście jest to szansa, no, dla was, nie dla mnie, tylko dla was jest szansa, żeby jakoś pokazać swój kanał z lepszej strony. Oczywiście jest oceniane intro, jest oceniany wygląd, jest wszystko tam oceniane, także postarajcie się po prostu, żeby to ładnie wyglądało, jak się tam już zgłaszacie, żeby dostać jak najwięcej punktów. Ten, co dostanie osoba najwięcej punktów jego kanał, to na pewno jakąś tam nagrodę za-, dostanie za to. Dobra, możemy go już sobie... A, mogliśmy w sumie zgasić, no ale tu zaraz na jakieś pole będziemy lecieć, to już może lepiej nie. No i tak oto się ten zestawik prezentuje, no patrzcie, wszystko ładnie, siewnik można sobie odłączać, wszystko działa, animacje są. No i oczywiście zostawcie suba, bo lecimy nadal po cztery tysiące subów i wbij na fanpage'a, bo na, za jakieś sto pięćdziesiąt polubień fanpage'a czy kolejnych osób będzie kolejny mod. Także ja się z wami żegnam, cześć.
I'm looking like money, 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 money.